Kolejny wykres Nowozelandczyk, to jest interwał H cztery. Tutaj mam wyznaczony taki szeroki układ korekty prostej. Do niego no, brakuje dość dużo, ponieważ dwieście pipsów to są okolice zero siedemdziesiąt trzy dwadzieścia pięć. Mamy geometrię jeden do jeden i mierzenie fali B C tutaj w tej korekcie. Mierzenie sto dwadzieścia siedem i dwa pokrywa nam się z geometrią, także tutaj strefa, strefa wsparcia. Natomiast jeżeli chodzi o dodatkowe potwierdzenie w postaci wewnętrznego Fibo, no zauważmy, że tutaj, no, że tutaj tego, tego nie ma. Do sześćdziesiąt jeden i osiem też nieco zabrakło, także nie będziemy na siłę tutaj wyznaczać układu harmonicznego. Widzimy, że mierzenie zewnętrzne sto sześćdziesiąt jeden i osiem pokrywa się z osiemdziesiąt osiem i sześć, także w przypadku większych spadków no tutaj kolejna strefa wsparcia. Natomiast intradayowo, intradayowo tutaj na tej ostatniej fali zauważmy, tutaj mamy reakcję na sześćdziesiąt jeden i osiem, no może pipsa zabrakło, natomiast no taką niedokładność już jesteśmy w stanie zaakceptować. Także tutaj na interwale H jeden możemy już wyznaczyć układ harmoniczny, czyli pierwsze miejsce wsparcia siedemdziesiąt osiem i sześć, następnie osiemdziesiąt osiem i sześć, czyli albo Gartley, albo układ F T pattern. Zobaczmy, czy mamy jakieś dodatkowe potwierdzenie. No ta fala B C na razie nam się tutaj buduje. Jeżeli już by miała się zakończyć, zmierzmy sobie tutaj falę B C. No na chwilę obecną, jeżeli już mielibyśmy do czynienia ze spadkami, no oczywiście tego tutaj nie wiemy, natomiast jeżeli w tym miejscu zatrzymałaby się fala B C i doszłoby tutaj do wybicia mierzenia sześćdziesiąt jeden i osiem, no to zauważmy, gdzie wypada zewnętrzne mierzenie sto sześćdziesiąt jeden i osiem. Ono wypada dokładnie na wewnętrznym mierzeniu siedemdziesiąt osiem i sześć, także to miejsce, no to miejsce będzie ważniejsze niż osiemdziesiąt osiem i sześć, ponieważ tutaj mamy dodatkowe, dodatkowe potwierdzenie. Natomiast jeżeli ten układ zostałby zanegowany, to pamiętamy tutaj o ostatnich dołkach, czyli tutaj są to miejsca z pierwszego kwietnia, okrągły poziom zero siedemdziesiąt cztery zero zero. Jeszcze może scenariusz alternatywny, czyli jeżeli no tutaj nie mielibyśmy do czynienia z zatrzymaniem, to również w drugą stronę zauważmy, że również możemy mieć do czynienia z układem harmonicznym, tutaj nieco w większej skali, ponieważ on będzie dobrze widoczny na, na H cztery. Zauważmy mierzenie siedemdziesiąt osiem i sześć, jak bardzo ładnie rynek tutaj zareagował z silnym dociągnięciem. Teraz mamy ruch spadkowy na sto czterdzieści pipsów.
Także tutaj no nieco z szerszego interwału, natomiast w przypadku wzrostu, w przypadku większych wzrostów, no pamiętamy tutaj o mierzeniu sto dwadzieścia siedem i dwa procent, czyli potencjalny układ harmoniczny motyla. Także w przypadku wzrostów, jak i spadków mamy tutaj scenariusze z układami harmonicznymi wyznaczone.